Siemano. No i pierwszy będzie już remont Ursusa znowu. Się zacznie. Nie, nie remont. Wyciągam pompę i wiozę do pomparza, bo no jest ten tutaj problem z tym chyba regulatorem, na to wychodzi. Tylko powiedzcie mi, gdzie tu się olej do skrzyni leje. Z tyłu czy z boku gdzieś? Nie widzę tu korka wlewu. Telefon. Tu? Czy nie tu? Dajcie mi znać w komentarzach, żebym nie odjebał lipy. Tu hydraulikę może. Zobaczcie, jakie piękne paliwo leci czerwone. Chyba wysokooktanowy syf. Leci iskra. Muszę odkręcić filtry. Paliwa całkiem zdjąć na ziemię. Kurde, a może sobie zdjęcie lepiej bym pierdolnął. Nie no, to tu. To tam. Nie. To tu. Kurwa, nie poskładam tego później. Zrobię sobie zdjęcie, bo to kurczę nie wiadomo. U pompiarza będzie ta pompa z 2 dni pewnie. Dobra. Przy okazji zobaczę tutaj, czy nie ma syfu zaraz.
Zobaczymy, coś sieknie z tego. Tutaj przewód jest pęknięty delikatnie. Będę musiał dać nowy. Dobra. Tu jakieś trytytki połapane. Stąd powyciągam przewody. Ten jest od powrotu. A to się tylko wyciąga do góry. Kurde, krótki. Nie chcę zejść. Ostrzep. Dziad. Łapy pokaleczone wiecznie. Mam nadzieję, że on tylko na tych dwóch śrubach się trzyma, ta pompa. Jak tam jest jeszcze, to nie dałoby się odkręcić. Co tu jeszcze jest ze zdjęcia? To jest chyba smarowanie pompy, nie? O ten przewód. Ale tutaj jest znowu wlew do oleju. Czyli co, jak to jest? Centralne smarowanie ma silnika, czy nie? Dobra, wtryski trzeba odkręcać. Co to jest, 17 czy 18? 17. Pierwszy poszedł. Na mało miejsca między tymi.
Chyba będę musiał klucz nadciąć tutaj. Dobra, wiecie co, mam ręce całe w... Powiem wam, że jakbym spotkał tego konstruktora, co wymyślił mocowanie tej pompy tutaj, to ja bym mu podziękował. Jeszcze o to, na cholerę ktoś to tak zrobił. Weźcie to teraz to pocelować. Ja nie wiem, jak ja to włożę z powrotem. Ledwo wyszła i kurwa łapka do gazu jest z drugiej strony, ty. No co za typy jakieś to konstruowali. To w Belarusie jest dużo lepiej rozwiązane. No pompa jest na wierzchu. Nie będę się jej kurwa przyglądał. Ciekawe, czy tu olej był. W ogóle. Jaki tu idzie? Pewnie superol jakiś, nie? Jakiś był. Już pompiarz odda z olejem. Mam nadzieję, że nie będzie jakiś ogromny koszt tego. No jadę, im szybciej zawiozę, tym możliwe, że szybciej wróci. Żeby to nie poginęło mi tu. Im dłużej będę czekał, tym bardziej nie będę wiedział, do czego co. Pamiętajcie, dajcie mi znać, gdzie się uzupełnia olej skrzyni i gdzie tu jest w ogóle jakaś miarka. Znaczy, jak sprawdzić stan oleju, nie? Tu widzę, jest jakiś wlew, ale to nie wiem, czy to hydraulika jest tutaj z tym, nie? Ze skrzynią. Dajcie znać, jak to tutaj wygląda. Żebym nie pierdzielnął gafy. Jakiś korek. No nawet jakby to był wlew, no to gdzieś musi być stan, chyba że to aż ma być zalany pod korek. Bo na przykład we Władku to leje się do pełna, nie? Tutaj widać, że tam nie wiem, nie widać oleju za bardzo. Mam nadzieję, że ktoś, kto się zna, to mi się wypowie i podpowie. A ja jadę. Wrócę, to sprawdzę filtry, wyczyszczę. Te odstojniki, co tam się dzieje.